To znaczy, Roman, mamy w ogóle trzy T trzydzieści cztery, to tam dwie muszą jechać w jedno miejsce.
Dobrze, to dwie. Yy, Arta dobrze jakby nas wspomogła, tak? Jak jedziemy w wodę.
Oczywiście.
Żeby tam nie jeździła, nie szukała miejsca, tylko pierwsze co to nas wspomagała. Dawid już celuje, Mapster też.
Gdzie jedziemy?
Wy jedziecie A trzy. Pershing.
Piździk środek.
Pięknie Arta spudłowała.
No ja trafię
Na gąskach.
A na gąskach. T trzydzieści cztery. Nie dać mu wyjść.
Trakowałem. Ale piździk przejeżdża.
Dobra, no piździk. Kurde.
Kurna, kap.
trzydzieści cztery. Dobra. Te trzydzieści cztery to podjeżdżają, niech, niech tam jadą, jadą. Tam jakiś is. Musicie rozdzielić się. Yy, Dawid, bardziej na środek. Dobić, dobić. Okej.
Nie wiem, skąd mi wrzucił.
No to, no. No dawać, dawać, A trzy. Skała. Dawid, środek bardziej tam pilnuj.
Tak, tak, ja. Jadę, jadę. Tylko się muszę przestawić.
Okej, dobrze jest. Do tyłu. Lorentaj, schowa się. Jest coś tu. Nie widzimy tego.
Zaraz wys- się wyspotować.
Tak,
Typa nie ma już. Tam jest I trzeci.
trzydzieści cztery.
Zaraz będzie spot.
Nas nie widzi.
No już nie widzi, bo...
Nie mam, nie spotuję tego.
trzydziestka czwórka. Osip, nie możesz tak. Kurde, po mnie będzie. I trzeci mnie wali. I trzeci jest pod, pod górką. Osip, dostaniesz w tyłek za chwilę. Do góry. Albo chowa się. No ja obrywam.
Siodło słyszę, pchać się dalej.
Chwileczka. Dawid, musisz wyspotować. Tam jest trzeci.
Tak, no Stąd go nie widzę, jadę w inne miejsce. Przestawiam się.
Osipa wykończono.
Lowe T trzy cztery z drugiej strony.
No dobra, to strzelacie sobie tam, wieżę wystawiacie i strzelacie.
Jest, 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 jest.
No jest, te, uwaga, kto ma strzała na Isa? Tego.
Ja mam nie wystraszyć go na razie, proszę.
No dobra, już jest mocno zmęczony. Jeden strzał potrzebny.
Kończcie, ja też jadę, muszę pod górkę zjechać teraz, bo już wszyscy na dole.
Tak jest.
Ja mam uszkodzonego Amraka, ładuję dwadzieścia jeden sekund. T trzydzieści cztery, pomocy potrzebujemy, Arta. Florentine. Czy tego mo może Arta ściągać?
Ja nie mam strzału.
Jak on jest nomo wystawiony?
No niestety, cwaniak.
Który?
No.
Ten low, cwaniak, chowa się za skałą, na...
Kluskowaty, zaraz zejdziesz.
spotuje nas dla arty.
Nie, nie, on się schował.
Aha, no dobra, jak się to... No to Arta, dobić go, dobić.
Ale znikają mentalnie.
Nie, on chyba na siatkach jeżdżą. O. Fuh. Arta jest ich, nie?
Tak, tak, to jest tutaj, bo we mnie strzał z tym działa.
Ja też dostałem strzała. Dobra.
To co, objechać skałę z lewej?
Hiper, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No na siodle jesteśmy, we dwóch. Teoretycznie jakbyśmy poszli lewą stroną, to byśmy dojechali do tej skały.
Teoretycznie. No to próbujcie.
No to dawaj, no, rozpędzaj się.
No kończcie go.
Florentine, zginiesz.
Strzelał ten T trzy cztery.
No dobrze.
I prosto teraz, prosto, prosto.
O.
Mówiłem.
Jeszcze mi kluska fraga zabrał.
Nie zdążyłbyś go ubić.
Zdążyłbym, zdążył, strzeliłem.
No i jesteśmy. I zaraz powinna się pojawić arta.
Poczekaj na chwilę.
No spoko.
Nie panikuj tam za bardzo.
Ja tam jestem skupiony, jak chcę.
Czekajcie.
No właśnie, ja dopiero się ustawiam.
No też wiadę zaraz, bo...
Stawcie się za Mapsterem gdzieś tam. Dobrze, Mapster stoi. Dawid, jak może, to skokami do przodu. Jeśli może.
Tak, tak, no już, już coraz byłem jeszcze teraz.
Ej, to na lwa od razu wyjeżdżamy, prawda?
Nie, nie, nie.
Tak.
Najpierw artę spotujemy.
Ale nie wiem, czy Arta się znowu nie przestawia, nie?
E, wątpię.
Ja tu mam strzał teraz, idealnie.
No nawet nie widzą nas, czyli raczej nie. Daj, sprzedam felgi, daj no tak trochę, trochę w lewo.
Zaświećcie tutaj.
Zobacz, czy tam po lewej nie ma tej arty.
No, moi malinowy, zaświećcie ich tylko, my tu mamy już strzał.
Tak, jest.
Ty, patrz, on stoi dupą do nas.
Pa.
To dawać go.
Dawaj, dawaj. I tu Arta, pod górkę, żeby Arta cię nie strzeliła. Nie wyjeżdżaj tam. Nie cofaj, tylko tu, patrz. I kończymy.
Pod dzwonki. Bardzo ładnie.
Okej, pięknie. I przed Artą chować się.
Tu jeszcze był T trzydzieści cztery.
On już
Odjedźcie na dół.
Spokojnie.
odjechał.
Dobra, to ja lecę dołem.
Spokojnie chwilę.
Czekajcie, ja sobie podjadę powolutku.
Dajcie przeładować.
O, proszę.
Jest arta.
No proszę, jest Arta.
Aj.
Ojej, nie zauważyłem.
O, ojej. trzydziestka czwórka. Dawid spotuje, Arta strzela jak może.
Nie ma strzał.
Nomo i felgi robią coś tam wesołego.
O, druga.
Znaczy kończymy tego, tego Arta.
Arta, Artę, wy te trzydziestkę czwórkę jak możecie. Dobra. Jeszcze trzydziestka czwórka ma dosłownie parę H P tam.
Próbuję spotować.
Jeden
No jedna i druga zresztą.
O, nie trafiłem.
Okej. Okej.
Okay.
Bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze ta trzydziestka czwórka do zniszczenia.
Ale...
Ta ostatnia to gdzie może być?
Mapster pograłeś, nie?
No.
Lukaniek, Lukaniek, czemu włącz ten swój mikrofon jak możesz i proszę cię, powiedz mi tylko, czemu nie, miał, nie byłeś u nas na kanale?
Poczekaj, gdzie miałem być?
Czemu nie byłeś u nas na kanale, tylko byłeś na innym? Do ciebie mówiono co, co robić, gdzie miałeś strzelać, a całkowicie co innego zrobiłeś.
Yy, mówiliście, żebym tam cofnął się ten batchat co jechał, no to przecież pojechałem z drugiej strony.
Przejechałeś, a jak ci pokazywaliśmy, że masz zdjąć po lewej stronie Isa, który miał cztery procent, to, to była masakra, no nie zdążyłeś, dopiero później wyjechałeś na pięć luf naraz, nie?
No,
No niestety, no.
Dobra.
No i też tu parę osób gada naraz, jedni grają chyba w Plutonach.
Nie, bo byłeś nie na tym kanale.
my, panowie, Wy w ogóle władowaliście się na kanał, gdzie gramy kampanię i Urządzacie dyskusję.
Arta.
Sio.
Replaya mi zniszczyli.
Ja Już taki był mętlik, że no niestety.
Ja pierdzielę.
Lukanik, nie przeszkadzaj.
Idźcie pogadać sobie na inny kanał.
A kompania gra.